Witam w wideoblogu z cyklu Niska emisja. Z nami pan Krzysztof Szczotka, Akademia Górniczo-Hutnicza w Krakowie. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy o jakości życia w zanieczyszczonym powietrzu pod względem społecznym, ekonomicznym.
Tak, jakość życia, ogólnie zanieczyszczenia środowiska towarzyszą nam od początku rozwoju cywilizacji. Aspekty związane z jakością życia w środowisku zanieczyszczonym, zanieczyszczonym powietrzu czy glebie, wodzie, no są bardzo istotne dla społeczeństwa, dlatego ten temat jest, wydaje mi się, bardzo ważny.
Przypomnijmy, co to jest zanieczyszczone powietrze.
Zanieczyszczone powietrze definiuje się jako wprowadzanie przez człowieka pośrednio lub bezpośrednio do powietrza cząstek stałych, gazowych, ciekłych, które powodują w pewnym stopniu, w mniejszym lub większym uszczerbek na zdrowiu człowieka, no, złe samopoczucie, skażenie powietrza, gleby, wód, mniej więcej w zależności od tego są odpowiednie normy, wskaźniki, które pokazują nam, w jakim stopniu mamy zanieczyszczone de facto powietrze bądź inną część środowiska.
Jakie są źródła zanieczyszczonego powietrza? Czy to zawsze człowiek tworzy?
Nie, oczywiście nie. Zanieczyszczenia powietrza z definicji dzielone są na dwa rodzaje, naturalne i antropogeniczne. Człowiek odpowiada bardziej za te antropogeniczne, czyli no, cały nasz byt, tak? Czyli egzystowanie powoduje, że naszą pracą, naszym rozwojem, naszą działalnością w ciągu naszego życia no, produkujemy związki chemiczne, toksyczne, które de facto zanieczyszczają każdy element środowiska. Powietrze jest najistotniejsze, ponieważ służy do oddychania, więc im czystsze to powietrze, tym lepiej oczywiście dla ludzi, którzy tym powietrzem oddychają. Zakłady produkcyjne, duże elektrownie, elektrociepłownie, które spalają paliwa kopalne, no, emitują do atmosfery związki chemiczne, które są mniej lub bardziej szkodliwe dla zdrowia człowieka.
Jaki jest skład zanieczyszczonego powietrza?
Ogólnie przyjmuje się, że zanieczyszczone powietrze składa się z tlenków azotu, z dwutlenku siarki, z tlenku węgla, z węglowodorów, no bardzo mutagenny i tworzący nowotwory związek benzoapiren, które powodują różnego rodzaju choroby. Najczęściej z racji tego, że oddychamy powietrzem, są to choroby układów oddechowych. Najbardziej one wpływają na osoby starsze i na małe dzieci, gdzie te układy oddechowe są jeszcze albo za mało rozwinięte, albo już z racji wieku w jakimś stopniu osłabione. Największymi źródłami zanieczyszczeń w dużych aglomeracjach miejskich najczęściej, tak jak mówiłem, jest to transport i działalność człowieka na zasadzie działalności przemysłowej, gospodarczej, czyli fabryki, duże elektrociepłownie, elektrownie.
Jaki wpływ ma na nasze życie to zanieczyszczone powietrze?
Jakość powietrza ma bardzo istotny wpływ nie tylko społeczny, ale również ekonomiczny, z racji tego, że Po pierwsze i najbardziej istotne, duże aglomeracje miejskie muszą łożyć pieniądze na zadbanie o jakość tego powietrza. Jesteśmy ograniczani dyrektywami Unii Europejskiej, jak również normami Światowej Organizacji Zdrowia, która mówi, że określone związki chemiczne muszą być w określonej ilości w powietrzu. Jeżeli te związki chemiczne przekraczają tą ilość składu w powietrzu, no to wtedy musimy w jakiś sposób to powietrze oczyszczać, doprowadzać je do stanu takiego, ażeby było zgodne z tymi wytycznymi. Może nie bezpośrednim, ale pośrednim efektem działania na organizm człowieka zanieczyszczonego powietrza jest to, że NFZ musi łożyć większe środki finansowe na zapewnienia bytu i zdrowia osobom przebywającym w tego typu zanieczyszczonych miejscach.
Jak widać, niska emisja ma największy wpływ na nasze zdrowie, a skoro nasze zdrowie, to na zwiększone nakłady na służbę zdrowia, ale widzimy też, że ma duży wpływ pod względem społecznym na zmianę naszych zachowań.
Tak, zmiana zachowań jest widoczna i to się dzieje już na dzień dzisiejszy. Po pierwsze, większa świadomość ludzi odnośnie własnych gospodarstw domowych, tak? Czyli czym ogrzewamy, w jaki sposób realizowany jest system grzewczy w naszych obiektach. Nie są to już tradycyjne urządzenia grzewcze oparte na spalaniu, tylko mocno propagowane czy systemy odnawialne, które mają wyższą sprawność, pomagają nam na wzrost efektywności energetycznej naszych systemów, co bezpośrednio wiąże się z ograniczeniem emisji. Po drugie, świadomość ludzi, jeżeli chodzi o poruszanie się w większych aglomeracjach miejskich. Samochody najczęściej prywatne zostawiane są już w domach, poruszamy się autobusami miejskimi, co w pewnym stopniu również ogranicza emisję tych szkodliwych czynników gazowych do atmosfery. Konsekwencją tych działań jest to, że po pierwsze propagujemy mocno efektywność energetyczną, po drugie propagujemy nowe systemy grzewcze i po trzecie nie zawsze jest to ekonomicznie opłacalne, ponieważ nakłady ekonomiczne muszą być troszkę wyższe, tak? Jeżeli technologia jest nowa, chcemy ją zastosować, no to te technologie są jeszcze w porównaniu z tymi tradycyjnymi technologiami troszkę droższe. Natomiast cały społeczny aspekt, cały aspekt ekonomiczny zmierza ku poprawie jakości życia, co jest, wydaje mi się, bardzo istotne. Nie da się tego w żaden sposób wycenić.